Rozpoczęła się taka duża dyskusja w naszym, naszej społeczności, ponieważ badania wykonywane w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia nie odpowiadały zawsze prawdzie, albo tylko i wyłącznie tej prawdzie, i okazało się, że badania, które były wykonywane właśnie w ramach Badamy Geny, pokazywały inne wyniki. Proszę o tym powiedzieć, z czego wynika ta, ta różnica?
Te nasze wyniki mogą się różnić od wyników badań, które są robione w ramach N F Z-u, co nie znaczy, że tamte są nieprawdziwe, tamte są po prostu bardzo okrojone, bo gen można sobie wyobrazić, ja często porównuję geny do takiej długiej ulicy, przy której znajdują się, znajduje się szereg domów. I teraz jak robimy badanie genetyczne, to my chcemy znaleźć złodzieja, który kryje się w tym jednym domu. I możemy zrobić tak, że możemy do każdego domu zajrzeć i wykluczyć obecność jakiegokolwiek złoczyńcy w środku, a możemy sobie wytypować cztery adresy, w których wydaje nam się, że on pewnie jest i nie zajrzeć nigdzie indziej. Te badania, które są najczęściej wykonywane w ramach N F Z-u, zaglądają tylko w te cztery, pięć, może dwanaście domów, podczas kiedy my w programie Badamy Geny i tak naprawdę w każdym badaniu, które nazywa się, że jest robione metodą sekwencjonowania nowej generacji, zaglądamy we wszystkie domy, co znaczy, że nic nie powinno nam uciec. W samych genach B R C A jeden czy B R C A dwa my mam, możemy mieć potencjalnie mniej więcej dziesięć tysięcy zmian, które mogą powodować zwiększone ryzyko choroby nowotworowej. Skoro w tych podstawowych badaniach zagląda się w tych zmian około dziesięciu, no to ja nie muszę tłumaczyć, jaki procent informacji jest badanych. I czyli taki wynik, który dostajemy, taki okrojony, on mówi, że realnie my nie mamy nic w żadnej ze zbadanych zmian, co nie znaczy, że nie mamy nic w dziewięciu tysiącach pozostałych.
Dobra, to